To jest część druga tego odcinka, do którego zobaczycie może jutro albo wieczorem. Zresztą jest już wieczór. O, tak może być. E, w tym odcinku będą zawody. No i powiemy jeszcze raz, kto w jakich będzie występował. Tu, ta dwójka, ten, oj. Ym, e, ta miała na imię... Czekajcie, musimy zobaczyć do naszego... Yy, dobra. Jednak się też nie doczytam ja. I wy tym bardziej się byście nie, nie doczytali. Więc yy, po prostu nie wiem, jakie, jakie ona ma na imię. Wiem, że on ma na imię Brylant. Tylko wiem tyle. <laughs> No i, no i oni będą w jeżdżeniu. Ona, ona, on ma na imię Wicher. A ona, no właśnie nie pamiętam. No i oni będą w skokach. O, oni, oni, oni. No, kolejny, taki szary, piękny koń. I haha. E, nie pamiętam, jak on miał na imię, niestety. No i Spirit. I oni we dwójkę będą, znaczy będą walczyli o lepszy czas. Zobaczymy, kto wygra. Hehehehe. Ja wygram. Nie, bo ja wygram. Hmm. A oni będą walczyć o puchar. Puchar, czekajcie. Muszę go tylko złożyć, bo odpada mu. O ten puchar będą walczyć. I najlepszy koń go będzie mieć. Okej. Więc możemy zacząć zawody. Ehm, bierzemy tą przeszkodę. Bierzemy to. Go. Ona, nie zdziwcie się, ale ona będzie na wszystkich tych koniach jeździć po kolei. E, I tu mamy... Jezus, jak to, jak to mnie wkurza. Bierzemy tylko niektóre, na razie nie startują. Odkładamy je tu. Tu widzicie, mamy inne więcej koni, więcej. I zostawiamy tych dwójkę. Znaczy jeden tylko zostaje. Bo go trzeba uzbroić. Trzeba go uzbroić. Uzbroić. Dobrze, to uzbroimy go w to siodełko. I w to. Założymy mu.
Dobrze, już mamy pierwszą rzecz założoną. Dobra. Wydaje mi się, że musicie mieć na pełnym świetle. No i teraz chyba lepiej. Mm, oczywiście, że lepiej. Napiszcie w komentarzach, jak było. Dobrze, już mamy ubranego konika. Teraz musimy jedynie ją ustawić. Tutaj mamy do niej jej siostrę czarnego konia, więc dopasujemy, jak ona ma siedzieć. Jak ma mieć nóżki. Co prawda ta jej, jej siostra ma trochę krzywe te nogi. No, po prostu taka była. No kupiłam. No i co, ładna była. Yy, nic się nie stało, że i tak nie będzie stać, oprze się o jakiegoś konia i będzie git. Yy, na pewno każdy, kto nagrywa akurat te konie, też ma jakiegoś konia takiego. Na bank. Nie ma takiej, yy, nie ma takiego, takiej youtuberki, youtubera, yy, który by tak nie miał. Po prostu nie ma. A ja teraz będę miała problem. Tam możecie słyszeć tutaj obok jeden telewizor, a tam możecie słyszeć disco polo. Tak, disco polo, dobrze słyszycie. Ja nie słucham disco polo, nie lubię. Disco polo jest jakieś tirulilu. Ehm, nie wiem, kto może słuchać disco polo, ale nie wiem. Trudno, ktoś chce słuchać disco polo, jego sprawa. Ale wiem tyle, że ja nie słucham. No i teraz będę tysiąc razy obracać. No i mówiłam o tym i się właśnie z tego zawsze denerwuję. To siodło jest jakieś tirurilu to siodło. Dobra, ja nie będę przedłużać po prostu i y, zaczekajmy sobie jak... Wy zaczekacie, jak ja sobie to ustawię. Widzimy się zaraz. Dobra. Już mamy na... Mam nadzieję, że to się nie popsuje. Więc jedziemy. Tutaj obok tej jej siostry postawimy. No i zaczynamy.
Ło. <laughs> Tu, tu, tu. Patrzcie, będzie jak pijana. Iu, iu. No nie, to są zawody, a nie jazda po pijanemu. Zrobimy teraz. <laughs> Oj, przepraszam. Nie wiem, czy to wygląda. <sighs> Widzicie to? Widzicie? Normalnie znów się widzimy. Zaraz zobaczyć, no bo ja muszę walczyć, żeby yy, mogli trzymać. Yy, no to zaraz się widzimy. Dobrze, mam tu gdzieś. Trzyma się jedną ręką, ale i tak zaraz jej. Najgorszy koń ever. Po prostu, po prostu. Ale oczywiście chodzi mi o to, że nie będzie to taki długi odcinek, to będzie trochę nawet krótki, może nawet dziesięciominutowy. Mi chodzi po prostu o to, żeby jeden zawód koni najpierw zrobić, a na następny dzień kolejny i na następny dzień kolejny. Wiecie, o co mi chodzi. On się w ogóle teraz nie trzyma. Widzicie? No i koniec jej występu. Teraz widzimy się zaraz, jak ubiorę o tego pana. Oj. Dobrze już. Może się nie trzyma, ale nie chcę znów się wkurzać. Tak jak było tamtą. Może no to zaczynamy.
Jak to wygląda? Co się dzieje? Hmm. Nie będzie miał jeżdżać. Co to ma być? Ech. Koniku, chodź tu. Nie. Co to ma być? Uczestnik spadł z konia, teraz nie może nawet na niego wsiąść. Chodź tu. Nie. Co się dzieje z tym koniem? Ech. Chodź tu. Nie, spadaj stąd. Proszę, zostawcie łapkę w górę. Subskrypcję na tym kanale z dzwoneczkiem, żeby mnie tylko nie złapała. Dobra, koniec, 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 koniec. Kończymy ten odcinek. Muszę złapać tylko konia. Chodź tu.